Dzięki, dzięki, Soldier. Idę z syropem. Dzięki, naprawdę, że się wykosztował na tym streamie, doceniam. Na pewno tam wpadnę do ciebie. Sandra, przypomnij mi.
Pozdro od strollowanego mówią.
Pozdro. No nareszcie strollowany, bo ja 3 razy byłem dzisiaj na twoim live'ie i 3 razy żem sprawdzał, czy mnie rajdujesz, czy nie, bo mnie wszystkich rajdujesz, jak są blisko, a mnie kurwa nie zrajdujesz. I mówię, a tam. Nareszcie przyszedłeś, jak ci zaraz na łeb tam będę walił, jak się spotkamy gdzieś, to śpimy razem w jednym łóżku teraz, za karę.
Nie pierwszy raz.
W ogóle, no nie pierwszy raz, w ogóle czajcie strollowanego, miałem urodziny w poprzednim roku i tam byliśmy na jakimś PGL Kraków chyba i było tam z 15 youtuberów w jednym apartamencie.
I również piszą pozdro od Damiana.
Dzięki Damian, dzięki. I było z 15 youtuberów w jednym apartamencie, Damian też był, ja byłem strollowany i inni Yoshi i tak dalej, i Kifi. I strollowany mówi, wszystkiego najlepszego Piotruś, nalał sobie całą szklanę taką wielką wody i wywalił ją na raz i potem nalał sobie drugą i wywalił drugą na raz. Także szanuję to, kurde, 105 widzów. Jest blisko, 3000 osób, witam wszystkich, kurde.
Ale no trolek taki jest, no.
Dobra, wyłączamy czat.
Trolek, dobra mordka.
Zmniejszamy tutaj naszą, kurde, szklankę. Gdzie jest nasza szklanka? Tutaj. To na razie jest tutaj mało ważne. Najważniejsza jest ta liczba teraz. Tutaj, to co się będzie działo. 500 tysięcy już niedługo.
Ups.
Jest bliziutko. Teraz będzie zaraz... Zobacz, wejdzie 500 tysięcy, to będzie akcja unsub. 3000, witam wszystkich. Pozdro, już nie wiem od kogo pozdro, strollowany jest tutaj na pewno Damian, tutaj jest na live'ie. Cebula był na live'ie, tu pół polskiego YouTube'a jest. Witam wszystkich w każdym razie. Go go Yoshi jest, siemanko Yoshi.
No, Yoshi.
Najlepsze szoty, PLN1. Dobra, kurde, koniec. Wyłączyłem donaty, żeby tej chwili nic nie przerwało. Włączam muzykę. Dobra, niech se leci, jak to jest słaby moment jakiś też. Jesteśmy blisko, trzymaj. 3088 osób, witam, witam. Brakuje bardzo niewiele, już jesteśmy, kurde, zaraz będę miał pół miliona, się cieszę jak dziecko. Pamiętam, jak jeszcze 400 tysięcy widziałem z jakieś 5-7 miesięcy temu, to wow, jesteśmy blisko. Pozdrawiam wszystkich, kurde, dzięki wszystkim za rajdy, dzięki wszystkim za suby. Co ja mogę powiedzieć? Czekamy. Strollowany Yoshi, Damian, Cebula, tutaj dzięki wszystkim za rajdy.
Patrz, ile zostało.
Już niedużo, 40.
Patrz.
Już malutko. Jak nie subskrybujesz, to walnij suba teraz tutaj na dole. Zobaczmy, co się tutaj stanie. 38. Teraz poleci, teraz się przekręci, teraz. Teraz się przekręci. 28 wpada w jednym strzale. Jeszcze nie. 19. Już jest bardzo blisko. 3200 osób, witam wszystkich. 15. Będzie zaraz nas pół miliona. Normalnie PewDiePie, nie? Normalnie PewDiePie.
10 zostało.
10. 10, 10, 10. 7. Jezu, ja się cieszę normalnie. Pierwszy raz pół miliona widzów. Jest pół miliona!
Tak, światy.
11! Jest! Uuuu. <coughs> Zjadłem włosy. Czajcie? Dzięki wszystkim, dzięki wszystkim.